Przyznam szczerze, że jestem z siebie zadowolona, o angielski się nie martwiłam. Miałam trochę obaw a propos polskiego ustnego, bo no, wiesz, była długa lista lektur, na które mogłam trafić.
Roxie, cześć!
Cześć, hej wszystkim.
Spotykamy się na planie, gdzie użyczyłaś głosu w animacji Mawka i Strażnicy Lasu. Pytanie, jak ty w ogóle czujesz się w dubbingu?
Tak, użyczyłam głosu do głównej roli tego filmu. Powiem Ci, że bardzo dobrze się czułam w tej roli. Mogłam się poniekąd utożsamić z główną bohaterką. Bardzo fajne przeżycie.
Czyli mówisz, że Mawka jest do ciebie podobna. Jakie cechy macie wspólne?
Myślę, że poniekąd tak ja przypomniałam sobie po prostu siebie sprzed lat. <laughs> Sprzed lat, jak to brzmi. <laughs> No, kilka lat temu faktycznie, no jako dzieciaczek byłam naiwna i ufałam wszystkim. Wierzyłam po prostu, że każdy człowiek ma wobec mnie dobre intencje, kochałam wszystkich ludzi i byłam naprawdę bardzo, bardzo taka towarzyska, ufna, to jest dobre określenie.
Ufna.
I Mawka właśnie była taka, po czym przekonała się, że nie zawsze po prostu to idzie w parze z naszą empatią i czasami jak faktycznie mamy po prostu nieograniczone zasoby empatii, to no nie znaczy, że inne osoby też tym samym się nam odpłacają.
I można dostać po tyłku.
Dokładnie, dokładnie. Czasami właśnie jak chcesz za dobrze, to wychodzi po prostu najgorzej ever i nieraz też się sama o tym przekonałam, chcesz komuś pomóc, a finalnie wychodzi nie najlepiej. Także ten film ma super historię i naprawdę jest bardzo życiowy. Tak, no ja 3 razy się popłakałam chyba nagrywając dubbing, bo bardzo mnie to poruszyło.
Ja zapisałam sobie nawet taki cytacik. Napisałaś na Instagramie, że Kevin jest dla ciebie niczym Lukas dla Mawki, czyli jaki? Kim?
<laughs> No, Łukasz jest ukochanym Mawki. <laughs>
Okej.
Tak, no tak, to jest jej taka miłość, no miłość po prostu, miłość.
Powiem ci, Roxie, że dzisiaj jak jechałam tutaj do ciebie, to słuchałam sobie właśnie trailera i chciałam usłyszeć ten twój głos, ale w dubbingu to brzmi zupełnie inaczej.
No nie?
Jak to się dzieje?
A słuchałaś trailera?
Tak, w sensie słuchałam. Widziałam po prostu...
A to już gdzieś jest.
Tak.
A, okej. No dobra, to ja nawet nie wiedziałam.
I myślę sobie, gdzie tu jest Roxie?
Tak, bo ja
Inaczej brzmi twój głos.
inaczej brzmi mój głos, no bo musiałam troszeczkę też wejść na taki wyższy rejestr. No i mam niski głos z natury, ja nigdy nie brzmiałam praktycznie jak taki dzieciak, jak wszyscy brzmiali, jak po prostu z kowroneczki, to ja miałam zawsze ciemniejszą barwę. Także musiałam faktycznie troszeczkę się dopasować do tej postaci głosowo, bo Mawka, oryginalny dźwięk, właśnie oryginalny dubbing jest no bardzo taki subtelny, eteryczny. No także musiałam troszeczkę tutaj ukryć swoją naturę. <laughs>
Ale mam wrażenie, że w ogóle dubbing to już wchodzi w aktorstwo, bo tutaj musisz i intonować, i grać emocje.
Tak. Totalnie.
Tylko głosem, ale jednak wcielasz się w postać. Jak ty się czujesz właśnie w aktorstwie?
Dokładnie. Dobrze, ja lubię nowe role, lubię też poznawać siebie właśnie w takich różnych wcieleniach. I bardzo dobrze się przy tym bawiłam. Super fan to był naprawdę.
Jasne. To przejdźmy do kolejnego tematu, a w sumie to od niego chciałam zacząć, dlatego że gratuluję. Widziałam na twoim Instagramie, że 100% z ustnego angielskiego, 90% z ustnego polskiego. Dobrze mówię?
Udało się. Tak, dobrze mówisz, dobrze.
No właśnie, tak chciałam się upewnić. Fantastyczne wyniki. Biorąc pod uwagę w ogóle to, ile robisz i kiedy ty znajdujesz czas na naukę przy takim trybie życia.
Dziękuję. Ciekawe jak pisemnie. <laughs>
To jest po prostu dla mnie niesamowite. Mam nadzieję, że ty także jesteś z siebie zadowolona i z tych wyników.
Tak, przyznam szczerze, że jestem z siebie zadowolona. O angielski się nie martwiłam. Miałam trochę obaw a propos polskiego ustnego, bo no, wiesz, była długa lista lektur, na które mogłam trafić akurat. No, miałam dobre tematy, więc mogłam się po prostu jakoś tak szerzej na ten temat wypowiedzieć.
To ja tu ci przerwę, dlatego że mi tu ptaszki wyćwierkały, że podobno na maturze z polskiego miałaś nawiązanie do miasta.
Tak, wiesz co, to było...
Gdzie przecież wszyscy śpiewamy miasto wciąga mnie.
Tak jest, to było w ogóle hitem, bo dostałam obraz do opisania obraz Warszawy w lecie. Tam na Nowy Świat to był, nie wiem, nie pamiętam już, aczkolwiek mogłam, no wiadomo, opisałam ten obraz miasta. Odwołam się do wiersza Wisławy Szymborskiej, nic dwa razy się nie zdarza, bo każde lato jest niepowtarzalne <laughs> i wyjątkowe. I już więcej razy się nie powtórzy. No i do mojego utworu Miasto.
To jak myślisz, za co ci odjęli te 10%?
Być może za mało wypowiedziałam się w temacie Glory Victim, tak, Glory Victim. Tak, no myślę, że za to mogło tak być, jakby no, ale i tak jestem zadowolona, bo ja naprawdę przyszłam tam z taką myślą, że no nie wiem, pewnie trafię na jakąś hardkorową lekturę, której nie przeczytałam <laughs> i będzie przypał, a było wszystko dobrze.
Gratuluję raz jeszcze, ale przejdę do matematyki. Pamiętam, wielokrotnie rozmawiałyśmy o tym, że matma to jest zmora. Ja cię rozumiem. Jak poszła matematyka?
To się okaże, <laughs> to się okaże, ale wydaje mi się, że całkiem spoko, lepiej niż się spodziewałam.
Tak?
Tak.
Trudne zadania były, czy nie?
Trudne. <laughs> Wiesz, dla mnie wszystko z matmy jest trudne.
Twój strój na maturę wzbudził kontrowersję. Ja się z tego śmiałam.
Ja też.
No właśnie, ale jaki ty miałaś do tego stosunek?
<laughs> No ja naprawdę to był jakby temat przewodni moich matur. Żałuję, że akurat nie miałam wtedy pereł tołsowych, bo wtedy bym je założyła, ale nie wzięłam ich po prostu z Warszawy.
No po prostu to śmiesznie. Pani rękami zrobiła matury. <laughs>
Ale widzę, że ty się absolutnie z tego śmiejesz, więc...
Nie, no oczywiście to jest śmieszne. Jakby nawet nie będę komentować tego, że ona się mogła czuć tym oburzona, bo to jest wręcz no, śmieszne.
A widziałaś odpowiedź Dody?
<laughs> Widziałam, widziałam, widziałam.
Ona pokazała swoje zdjęcie. I love it.
Tak, totalnie kocham, po prostu kocham. Jak to zobaczyłam, no nie, no hit. <laughs>
Kolejny temacik na mojej liście to oczywiście remont. Widziałam pobazgrane ściany, inwencja twórcza znalazła swoje ujście.
Tak, już ich nie ma, już są wyburzone. <laughs> Tak, totalnie. No mieliśmy taką właśnie fantazję. <laughs> Chcieliśmy tak zaznaczyć swoją obecność w tym <laughs> mieszkaniu różnymi bazgrołami. I tak, tam było wszystko dosłownie na tej ścianie. No, one zostały już wyburzone, bo zmieniamy tak naprawdę wszystko.
Wszystko. Wiem, że korzystasz z pomocy architekta wnętrz. W jakim stylu będziesz się urządzać?
Tak, korzystam właśnie z pomocy Elegance of Tailors, naprawdę super ludzie, urządzili mi już pokój, z którego jestem mega zadowolona w moim domu rodzinnym. I
Czy to była ta garderoba taką, którą kiedyś widzieliśmy?
tak. I właśnie w naszym mieszkaniu też ma być ta szyba loftowa, która no, u mnie się mega sprawdziła.
Okej.
Jakie to będzie wnętrze? Wiesz co, to będzie bardzo przytulne, nowoczesne, ale też w loftowym klimacie wnętrze.
Ostatnio jechałam sobie Warszawą i widziałam gdzieś wielki taki plakat z tobą. Jesteś oczywiście gwiazdą marki bieliźnianej. Jak ty w ogóle się z tym czujesz?
Widziałaś plakat? A to ja go nie widziałam.
No.
<laughs>
Widziałam nawet dwa różne, bo jeden był w takim jeansowym kompleciku, gdzie góra była zabudowana, a dół bardziej skąpy. Puszczamy tu oczko. A drugi był faktycznie taki mocniej wycięty.
Tak, jak ja się czuję, będąc ambasadorką tej marki? Bardzo fajnie, bo cieszę się, że oni stworzyli taką kampanię Music for the Body i połączyli trochę tą cielesność z muzyką. Też nawiązali w kolekcji do festiwalowych stylówek. Możemy łączyć te kostiumy tak naprawdę ze wszystkim i będą super wyglądały pod różnymi kurtkami festiwalowymi. No, naprawdę jest mnóstwo opcji, ale wszystko jest właśnie takie, wiesz, mocno rzucające się w oczy, więc festiwal.
Off the record powiem Ci sytuację sprzed kilku lat. Zawsze uwielbiałam Ciebie, Twoją sylwetkę i się zastanawiałam, kiedy będzie można mówić o Roksanie Węgiel seksowna.
O.
Przepraszam, ja to może wytnę, ale myślę, że nastał ten czas.
Ach, dziękuję. <laughs> Zawstydziłaś mnie, Monia.
<laughs> Roxy, ostatni temat. Powiem Ci szczerze, fascynują mnie charakterystyki znaków zodiaku.
No.
Ja w to generalnie nie wierzę, ale uwielbiam, że uważam, że fajnie jest sprawdzić, czy coś do nas pasuje, bo z jednymi cechami się zgadzam, a z niektórymi nie.
Ja też nie. Tak, ja tak samo. Ja tak samo, jak właśnie tam czytałam o koziorożcu, to ja w ogóle nie jestem takim typowym koziorożcem, ale teraz wyjdzie ze mnie zodiakara.
Ja Ci bardzo chętnie...
<laughs> Straszne.
<laughs>
<laughs> Dobra, nie będę.
To słuchaj, to ja ci bardzo chętnie przeczytam i ty mi powiesz, czy to się zgadza, czy nie. Koziorożec jest zawsze dobrze zorganizowany, wie, czego chce i potrafi to osiągnąć, nie tracąc czasu na jakiekolwiek wątpliwości.
Nie. Tak. Tak. Tak.
Nie lubi imprezowania.
Ja zawsze mówię, że nie lubię, a później o, impreza, <laughs> więc <laughs> tutaj się budzi mój ascendent w lwie. Zodiakara, miałam fazę na to, ale już mi przeszła.
Okej. Nie lubi podejmowania decyzji na ostatnią chwilę.
<laughs> Ja cały czas tak podejmuję decyzje.
Okej.
<laughs> Jestem mega spontaniczną osobą.
Kiedy spotyka go coś... Jasne. Kiedy spotyka go coś niespotykanego, reaguje na początku wręcz paraliżem. Przecież tego wcale nie przewidział.
Nie.
No spontan w końcu.
Zupełnie. No.
Czyli tutaj dementujemy i lecimy dalej. Czy koziorożec ma trudny charakter w związku? Jesteś gotowa?
Jestem gotowa. To nie pytanie nie do mnie. <laughs> Ja nie jestem obiektywna, ale ja uważam, że my z Kevinem jesteśmy tak dopasowani do siebie.
<laughs> Powiem ci...
Nie jesteśmy ogólnie najłatwiejszymi charakterami, tak patrząc obiektywnie, więc idealnie się dopasowujemy, bo no w 100% się rozumiemy. Tak.
To przeczytam ci, co na ten temat mówi horoskop o tobie jako o koziorożcu. Jest wymagającym i dość trudnym partnerem, twardo stąpa po ziemi i tego samego oczekuje od swoich bliskich.
Nie.
Koziorożec lubi dominować i rzadko kiedy oddaje pola partnerowi, który musi wykazać się cierpliwością, zrozumieniem, akceptacją wobec złożonej osobowości koziorożca.
No nie do końca się z tym zgadzam, szczerze mówiąc. Też tak czytałam niejednokrotnie, że koziorożce są mega chłodne w relacji. I ja faktycznie może kiedyś bardziej tak na chłodno podchodziłam do różnych związków, nie chciałam się w to angażować, ale teraz mam tak, że jestem totalnym misiem w relacji i zupełnie się tutaj nie zgadzam z tym.
Jasne. To na deser nam zostały wady koziorożca.
O, słucham.
Koziorożca cechują skąpstwo.
Czy ja jestem skąpa? W ogóle. W ogóle.
W ogóle też mi się tak kojarzy, że nie pasuje mi to do ciebie.
Ja w ogóle, ja wręcz przeciwnie. Serio.
Materializm.
Zależy w jakim sensie.
No właśnie.
W jakim
Trudno zrozumieć, dlatego że to nie moje słowa.
materializm. Materializm.
Materializm to mi się kojarzy trochę, no co, że przywiązujemy dużą wagę do rzeczy.
Do rzeczy. Wiesz co, ja zawsze mam takie podejście, że wiadomo, fajnie, fajnie jest mieć rzeczy, aczkolwiek to nie jest najistotniejsze, to nie jest dla mnie najważniejsze.
Zbytnia surowość i nadmierna powaga. Nie.
Nie no, ja w ogóle nie jestem <laughs> No, nie, ja jestem sobą, nie, nigdy nie byłam raczej jakąś taką poważną osobą, wiesz, z charakteru, raczej mam właśnie taki dynamiczny charakter. I czy co jeszcze tam było?
Było zbytnia surowość i nadmierna A zbytnia powaga.
Zbytnia surowość. No ja bywam surowa, to prawda, ale chyba najbardziej wobec siebie.
Tak?
Tak.
A czyli w czym to się przejawia?
W różnych aspektach, ale mam po prostu takie fazy, że raz sobie myślę, wiesz, raz jestem mega krytyczna, a raz tak, wiesz co, to zależy od dnia tak naprawdę, ale jak pracuję i coś robię, to jestem bardzo krytyczna wobec siebie na każdej płaszczyźnie.
Ja zawsze powtarzam, najbardziej krytyczni jesteśmy względem siebie i ty jesteś po prostu na to dowodem. Lecimy dalej, bo nas zabiją. Koziorożca cechują zamknięcie w sobie, chłód emocjonalny, fatalizm, formalizm, nadmierna ambicja.
Nie. Nadmierna ambicja tylko się zgadza stąd. <laughs> I nic więcej.
Okej.
Ja jestem zamknięta w sobie?
Autor...
Nie sądzę.
Nie, nie sądzę, potwierdzam. I dalej. Autorytarność, apodyktyczność, despotyzm i bezlitosne zachowanie.
Jezus Maria, bezlitosne zachowanie to może tak.
Brzmi okropnie.
Nie, <laughs> nie, nie zgadzam się.
Ale czyli słuchaj, czyli ustaliłyśmy jedno. Ty po prostu nie jesteś typowym koziorożcem.
Nie, w ogóle nie, w ogóle nie. Ale właśnie, no ja bardziej jestem lwem. <laughs> Mam w ascendencie lwa, a to też jest istotne.
Tak. Czyli to się przebija po prostu w
To się tak, wiesz, równoważy, bo jestem mega uparta, a to jest chyba taka największa cecha koziorożca. Ja jestem tak uparta, jak sobie coś ubzduram, to tak musi być.
Roxie, to na koniec pytanie. Czy pokażesz nam swoją tapetę w telefonie?
Pokażę, pokażę, bo to zdjęcie jest już na Instagramie. Tak.
To jesteś ty i Kevin, rozumiem.
Tak, to ja i Kevin.
Wspaniałe.
<laughs> Dziękuję, też masz piękną tapetę.
<laughs> Pokażę swoją?
Zobaczcie, jaka parka piękna, wow.
Dobra. Rozmowa z tobą to jest jak zwykle przyjemność.
Dla mnie również.
Bardzo ci dziękuję. I co, pozostaje nam zaprosić widzów do kin Mawka i Strażnicy Lasu.
Dziękuję ci bardzo. Tak. 4 sierpnia w kinach. Zapraszamy.